Ileś tam razy w roku słyszymy w mediach, że w Stanach była jakaś strzelanina. Najczęściej słyszymy, że była jakaś strzelanina w szkole, albo w jakimś uniwersytecie, albo może na jakimś koncercie. Ale teraz ostatnio to wszyscy mówią o tym, że ktoś zastrzelił Charlie Kirk. I jak nie wiesz, kto to jest Charlie Kirk, to on był influencerem, który był dosyć prawicowy i on przychodził na kampusy uniwersyteckie i rozmawiał z studentami i z nimi miał debatę o różnych takich rzeczach związanych z polityką. I widocznie ktoś go nie lubił i przyszedł na taki kampus z strzelbą i jego zastrzelił. I teraz wszędzie ludzie na świecie o tym mówią. I myślę, że w Polsce to się stało też bardzo popularny temat. I się zastanawiam, czy ludzie w Polsce wiedzieli, kto to był Charlie Kirk, jak jeszcze żył? Daj znać w komentarzach. Dzisiejszy temat będzie o pistoletach w Stanach, co Amerykanie myślą o pistoletach, czemu jest tyle pistoletów, jak to prawo działa i też ogólnie ile ludzi tak naprawdę umierają w Stanach przez pistolety.
Instytut Lingwistyki przedstawia.
Wiem, że nasz kanał jest przeważnie o języku angielskim. Dzisiejszy odcinek oczywiście jest o pistoletach w Stanach. To jest przez to, że uważam, że jak ktoś się interesuje językiem, to też często się interesuje kulturą, szczególnie, że wszyscy ogólnie mówią o Stanach. I jak się uczysz z nami angielskiego, to też polecam, żebyś sprawdził naszą stronę instytut lingwistyki kropka p l, bo Instytut Lingwistyki nie tylko oferuje kursy z angielskiego, ale też z różnych języków. I z każdym kursem będziesz miał dostęp nie tylko do naszej platformy, która ciągle się rozwija i ciągle rośnie, ale też do naszej własnej aplikacji. I w tej chwili dodaliśmy A I albo Artificial Intelligence, albo po polsku sztuczna inteligencja, to w tej chwili możesz rozmawiać z naszym A I i ten A I będzie słuchał, co mówisz, będzie cię poprawiał i będzie ogólnie ci pomagał z twoim angielskim. Ale dodatkowo też będziesz miał mnóstwo różnych filmików, podcastów językowych, kolorowe mapy myśli i wiele, wiele więcej, mnóstwo ćwiczeń, które ci pomogą z twoim angielskim. To sprawdź na dole w opisie, tam jest link do naszej strony, kliknij w niego i zacznij się uczyć z nami już dzisiaj. Ale a propos pistoletów w Stanach, to powiem tak, mi się wydaje, że ogólnie to się stało dosyć głośny temat przez ostatnie dwadzieścia trzydzieści lat i to się zaczęło, przynajmniej ja to zauważyłem, jak była ta strzelanina w Columbine. Nie wiem, czy kojarzycie Columbine, to było w latach dziewięćdziesiątych, nie pamiętam, czy to był dziewięćdziesiąty siódmy, albo ósmy, albo dziewiąty, ale wtedy to, to było bardzo głośne i to było bardzo smutne i cały kraj był zaszokowany, bo to był chyba pierwszy raz, albo przynajmniej pierwszy raz, jak ja słyszałem, że dzieci przyszli do szkoły z pistoletami, też mieli jakieś bomby, które sami zrobili i oni postrzelili i zastrzelili Dużo dzieci i nauczycieli. Ja wtedy byłem nastolatkiem i ogólnie nie do końca byłem zaskoczony, bo zawsze słyszałem, że w biednych dzielnicach w Stanach, w dużych miastach, w getach to są problemy z pistoletami, z gangami i tak dalej. Ale tak naprawdę chyba biali ludzie się tym nie przejmowali, ale nagle jak Columbine się stało, to było ogólnie chyba biała szkoła, było dużo białych dzieci i dużo białych dzieci umarli, ci, którzy strzelali, to byli biali i nagle to się stało bardzo głośne. I od tego czasu widzimy, że coraz częściej są takie strzelaniny. I teraz ogólnie Amerykanie są dosyć podzieleni. Część Amerykanów mówią, że hej, tak to po prostu jest w Stanach, w Stanach masz prawo, żeby mieć pistolet i w konstytucji pisze, że nie możesz ograniczać, kto może kupić pistolet. I potem inni ludzie mówią, że powinniśmy ograniczyć, kto może kupić pistolet, bo wtedy oczywiście będzie mniej śmierci z powodu pistoletów. I w roku dwa tysiące czwartym, to znaczy ponad dwadzieścia lat temu, to w Stanach rocznie było prawie trzydzieści tysięcy śmierci, które były spowodowane pistoletami. Ale w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym to było prawie pięćdziesiąt tysięcy. To to wzrosło dwadzieścia tysięcy. I oczywiście między trzydzieści i pięćdziesiąt tysięcy ludzi, to to jest bardzo dużo ludzi. Ale oczywiście też musimy zapamiętać, że w Stanach jest ponad trzysta czterdzieści milionów ludzi. I musiałem sprawdzić, jaki to jest procent, ale to jest przecinek zero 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 jeden cztery procent. To wiem, że niektórzy ludzie myślą, że o, w Stanach to wiesz, wszyscy mają pistolet i wszyscy umierają. I tak, to jest prawda. Amerykanie mają bardzo, bardzo dużo pistoletów. Ale jak bierzemy pod uwagę, ile jest pistoletów w Stanach i patrzymy na procent, ile ludzi umiera przez pistoletów, to tak właściwie to nie jest duży procent. Ja nie mówię, że to nie jest problem, nie mówię, że to nie jest dużo ludzi, bo pięćdziesiąt tysięcy ludzi jest dużo ludzi. To może się zastanawiasz, ale Dave, ile jest pistoletów w Stanach? Jak mówimy o pistoletach, które należą do zwykłych ludzi, nie do policji, nie do wojska, to w Stanach mamy między czterysta i pięćset milionów pistoletów. To znaczy, mamy więcej pistoletów w Stanach niż mamy ludzi. Ale musisz wiedzieć, że tylko trzydzieści dwa procent Amerykanów mają pistolety i czterdzieści cztery procent Amerykanów żyją w domu, gdzie jest pistolet. To to nie jest tak, że większość Amerykanów mają pistolet. Niektórzy ludzie mówią, że jakby każdy w Stanach miał pistolet, to by było mniej strzelanin, albo przynajmniej jakby ktoś zaczął strzelaninę, to ktoś by ich zastrzelił. I nie jestem pewny, czy to jest najlepszy sposób, żeby to rozwiązać, ale Może coś w tym jest? Przynajmniej może myślę, że to jest może jeden powód, czemu Amerykanie są po prostu bardzo mili i mniej chamscy i myślę, że raczej unikają kłótni z ludźmi, których nie znają. Po prostu nie wiesz, kto ma pistolet. Ale jak lecisz do Stanów, to nie sądzę, że musisz się martwić, że będziesz postrzelony albo zastrzelony. Bo z tego, co widzę, to masz lepszą szansę, żeby piorun cię strzelił, niż żeby ktoś się zastrzelił. Teraz zobaczymy, ile dokładnie ludzi w Stanach umarło od pistoletów. W roku dwa tysiące dwudziestym trzecim to było prawie czterdzieści siedem tysięcy. Ale też musisz wiedzieć, bo to jest bardzo ważne, że o tych czterdzieści siedem tysięcy to dwadzieścia siedem tysięcy to byli ludzie, którzy popełnili samobójstwo pistoletem. To znaczy, że ponad połowę tych śmierci z pistoletów byli samobójstwo. To wtedy to jest dwadzieścia tysięcy ludzi, którzy umarli, bo ktoś inny ich zabił pistoletem. Tutaj widzisz, że twoje szanse, że ktoś cię zabije pistoletem w Stanach, są nawet mniejsze teraz. I oczywiście to też jest okropne, że dwadzieścia siedem tysięcy ludzi umarło, się sami zabili pistoletem. To jest problem. I to, że dwadzieścia tysięcy ludzi byli zabici pistoletem, bo ktoś inny ich zabił, to też jest problem. Ale myślę, że też możesz teraz widzieć, że mimo to, że mamy problem z pistoletami w Stanach, to nie znaczy, że wszędzie w Stanach cały czas ludzie są zabici pistoletami. No i też oczywiście są inne statystyki, jak pomyślimy o tym, że ileś procent śmierci z pistoletów to jest przez to, że to był jakiś jeden gang z drugim gangiem, to widzisz, to, to wtedy to jest nawet mniejszy procent. No ale też widzimy, że jak ktoś naprawdę chce cię zabić pistoletem, to on znajdzie sposób, żeby to zrobić. Widzimy, że Donald Trump prawie umarł, bo ktoś jego chciał zastrzelić i Trump nawet był postrzelony. I teraz widzimy, że Charlie Kirk był zabity, bo komuś się nie podobało to, co miał do powiedzenia. To czy będzie łatwiej w Stanach, żeby ktoś cię zabił, albo żeby ktoś sam siebie zabił przez to, że mają dostęp do pistoletów? Oczywiście. No i też widziałem statystyki, że są niektóre kraje, gdzie na przykład było więcej morderstw pistoletami niż w Stanach. Mimo to, że więcej ludzi umarło przez pistolet, ale to było przez na przykład samobójstwo. Ale widziałem jakieś statystyki, że w Brazylii i w Meksyku to tam było więcej morderstwa pistoletami niż w Stanach. I z tego, co rozumiem, to w tamtych krajach to nie jest tak łatwo, żeby mieć pistolet. To daj znać w komentarzach, co ty myślisz o tym. Czy myślisz, że to jest problem w Stanach? Czy myślisz, że w Stanach powinni coś zmienić? Mimo to, że w konstytucji tam jest napisane, że no, każdy ma prawo do pistoleta. Charlie Kirk, który był zabity pistoletem, jak żył, to powiedział, że jak się mieszka w takim kraju, gdzie masz wolność do pistoletów, to możesz oczekiwać, że będzie jakiś procent ludzi, którzy umrą pistoletami, przez pistolety, bo to jest legalne. I jako społeczeństwo, gdzie masz taką wolność i to jest do akceptowania, że w takim społeczeństwie, gdzie są pistolety, to jakiś procent ludzi umrą pistoletami. Nie jestem pewny, czy pomyślał, że kiedyś on będzie jeden z tych ludzi, ale może. Daj znać, co ty o tym myślisz i jak byłeś kiedykolwiek w Stanach, albo w Meksyku, albo w Brazylii, czy czułeś się tam niebezpiecznie, czy martwiłeś się, że ktoś będzie miał pistolet. No i tak jak mówiłem, wiem, że dzisiejszy odcinek nie jest o angielskim, ale jak chcesz poprawić swój angielski, to zacznij się uczyć z nami. Link jest na dole w opisie, zapisz się i zacznij się uczyć z nami już dzisiaj. Na razie. Cześć.